Cześć! W tym odcinku recenzja odkurzacza z Temu. Jest to taki mały odkurzacz samochodowy albo do szybkiego wciągnięcia, nie wiem, okruszków w biurku czy cokolwiek. Ja nawet stosuję go do zbierania włosów po goleniu. No i szybki przegląd, co tutaj z tym odkurzaczem mówi nam producent, jeżeli chodzi o pudełko. Nie za wiele, nie ma informacji o modelu. No a od tyłu jest jedynie naklejka, a jest model, że jest to XK5 albo S01, coś takiego, kolor czarny. No i to są wszystkie informacje, jeżeli chodzi o ten odkurzacz. <clears throat> Ja ogólnie te odkurzacze, gdy tylko pojawiły się na rynku chińskim, te takie malutkie, no zaraz kupiłem i tutaj muszę powiedzieć, że to jest chyba jakaś wersja poprawiona, bo rozwinęły się te odkurzacze. Są lepsze niż te pierwsze wersje. Przede wszystkim ten model jest mocniejszy i jakiś taki bardziej współczesny, ale o tym za chwilę. Co w zestawie? Tak jak widać, otworzyłem pudełeczko, mamy jedną nasadkę. One już są używane, bo oczywiście najpierw to sobie przetestowałem, czy wszystko działa. No, też taka przedłużka. Jeden filterek, czyściutki, nowy w zestawie. Pojemnik na śmieci z filtrem, już zamontowany. Tak jak mówiłem, testowałem, używałem chwilę, więc ten filterek jest już brudny. Pojemniczek tutaj wygląda w ten sposób, zakładany jest na odkurzacz. Jest też instrukcja z bardziej tutaj szczegółowymi informacjami. Interesuje mnie bateria, pojemność baterii, ale chyba takowej informacji tutaj nie uzyskamy. A jeżeli jest, to gdzieś na ekranie teraz Wam się wyświetla. Czy jest instrukcja w języku polskim? Już szukamy. Obawiam się, że może nie być. To jest po polsku, proszę, proszę. Na samym końcu. No dobrze, ale tutaj instrukcja nie jest jakoś specjalnie potrzebna, bo doskonale nawet małpa by sobie poradziła z obsługą. Co jeszcze w zestawie? Kabelek USB-C. To jest na plus. Poprzedni odkurzacz, który miałem, miał jeszcze USB typu B. Jest też ścierka, taka jak do czyszczenia okularów. No zapewne by sobie wyczyścić tutaj jakoś odkurzacz, całą obudowę. No i na końcu właśnie sam odkurzacz. Dosłownie był w takim woreczku, więc zakładam, że to pewnie jakiś jest zwrot albo coś, ale no wszystko działa. Tak wygląda odkurzacz. Wygląda trochę jak suszarka. Tutaj jakiś wielki tu wentylator czy osłona wentylatorka. Cały silniczek.
Nie mam informacji, czy jest to silnik szczotkowy, czy bezszczotkowy. <clears throat> A tutaj nie ma żadnego wyświetlacza ani nic. Jedynie podczas ładowania tutaj z tyłu świeci się dioda na czerwono, gdy, ale teraz jej nie widać, jakoś pod plastikiem jest schowana, albo od przodu, gdzieś tutaj się świeciła. Na niebiesko, gdy jest naładowany ten odkurzacz, a na czerwono, gdy się ładuje. No i muszę powiedzieć tak, że no jest to na pewno mocniejsze wydanie niż mój poprzedni odkurzacz. Fajnie, że jest ładowany kablem USB-C. Fajnie, że też szybciej się ładuje i fajnie, że jest dioda, która sygnalizuje poziom naładowania. Fajnie by było też, gdyby na przykład mrugało na czerwono albo pokazywało gdzieś stan baterii, ale o tej baterii, o jej pojemności też za bardzo informacji póki co nie ma. No nie, nawet tutaj jak szukam, to nie ma. No i tutaj jak to złożyć? Bardzo proste. Nakładamy jedno na drugie. O, tu są takie, to jest taka prowadnica jakby. Wczepiamy to, hops, i obracamy. No i to już powoduje, że jest pojemniczek zamknięty. Jedynie co mnie denerwuje, co też zobaczycie za chwilę na filmie z testu, to to, że ten filterek, tu powinna być moim zdaniem jakaś klapka, czy coś, co powoduje, że te syfy nie wypadają. <laughs> No bo jeżeli zrobię tak, no to wszystko się cofa. Filterek chroni oczywiście silniczek, a poza tym nie ma tutaj nic bardziej no, takiego szczególnego, co warto wyróżnić. Działa dobrze, moc zasysania jest dobra, zaraz zobaczycie. I jak za takie śmieszne pieniądze, to fajny gadżet do na przykład auta, albo gdzieś, nie wiem, okruszki z klawiatury, czy nawet gdzieś coś sobie na szybko, jak nam się rozsypie, no, odkurzyć. Dobra, przejdźmy teraz do testów. Jeszcze mała aktualizacja. Widzę, że tutaj jest dioda, czyli w trakcie pracy widać na niebiesko, że jest urządzenie włączone, ale nie widziałem nigdy tej diody na czerwono, która by oznaczała, że bateria się rozładowuje. Mam też dla porównania stary odkurzacz, który ładowany jest takim dziwnym czymś i z drugiej strony jest USB typu B. I co jeszcze? Tutaj mamy wypisaną moc, no 150 watów na pewno to nie ma. To już jest popsute i próbowałem naprawić, bo pękła mi ta obudowa. Ale co na plus, to to, że tutaj te akcesoria są ze sobą wymienne. One są kompatybilne, więc z tych wszystkich takich małych odkurzaczy nie będzie problemu, żeby to wymienić sobie albo dołożyć i będzie też działać.
No i to jest prawdziwy test dla takiego odkurzacza. Jak widać, jest tu syf różnego rodzaju, głównie jakieś kamyszki, liście i tak dalej. No i zobaczymy, jak sobie poradzi. Całkiem dobrze poradził sobie ten mały odkurzacz. Jest to jakaś nowsza wersja, ale <laughs> tu jest jego wada. Wszystko wypada z powrotem. No dobra, kamienie, liście, patyki. Poradził sobie, wciągnął, nie było to dla niego za ciężkie. Mogłaby być tutaj jakaś klapka, która powoduje, że nie wypada ten syf. No ale jak na taką cenę i gabaryt jest na razie ok. No to już na pewno domyślacie się, że luźny piasek i kurz też sobie z tym poradzi. No jak widać, piasek luźniejszy, czy ciężkie kamienie, czy nawet taki mokry piach gdzieś tam z tych jakby kałuż takich i no wiadomo. No i to jest to, co denerwuje, czyli wypadają te kamyczki, bo nie ma tutaj żadnej klapki. No ale jak widać, zbiera bez problemu, nawet z dywanika ten piach, z gumowego. No to, co jest wżarte, to wymaga oczywiście mycia.
A po wszystkim najlepiej gdzieś to od razu przechylić, żeby wysypać.
Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że materiał okazał się pomocny. Jak tak, to zostaw łapkę w górę. A jeżeli jesteś moim nowym widzem, to zapraszam Cię do subskrypcji. Pamiętaj też, by odwiedzić moje social media, czyli Instagrama i Facebooka. Jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, udanych napraw, cześć.